<clears throat> Parę tygodni temu na terapii dostałam takie zadanie, że mam się w najbliższym czasie bardziej skupiać na tym, czego chcę i bardzo pilnować takich myśli musisz, powinnaś i trzeba. Takich, powiedzmy, myśli mm, z presją i przymusem. No i właśnie przed chwilą rozkminiałam sobie, co bym chciała zjeść na kolację. <laughs> Co w życiu osoby, która kocha gotować, jest zawsze bardzo ważnym pytaniem. I w sumie jedyna odpowiedź, jaką mój środek, brzuszek i serce mi podpowiedziały, to było: chcesz zjeść magnuma. No i właśnie czekam, Michu poszedł do żaby i mi zaraz przyniesie. A właśnie dodam jeszcze, że miałam dzisiaj zaplanowane na wieczór bieganie, ale też tak stwierdziłam, że kurczę, honestly, to mi się w ogóle nie chce biegać. Chcę leżeć w łóżku, oglądać coś na laptopie i jeść loda. O, kocham cię.
Z orzeszkami?
Z orzeszkami. O, dziękuję.
Attracted by the art of sorcery, Geralt. Have you ever considered joining her here? What you do, there will always be enemies waiting for you.
Kolejny dzień zaczynam sobie od biegania. W tym tygodniu będzie to moje drugie. Jak zwykle. Biegam powoli. Gdyby tutaj przychodzili seniorzy na kijkach, wszyscy by mnie przegonili trzykrotnie zapewne. Potrzebuję chwilę przerwy, więc Wam krótko opowiem, jakie są moje porady, żeby, żeby jakoś tak fajnie zacząć biegać. Po pierwsze, zaczynałam od turbo krótkich dystansów. Na początku biegałam na przykład po drodze na zakupy trzydzieści sekund, po drodze do Żabki trzydzieści sekund, na spacerze z psami minutę albo trzydzieści sekund, mniej więcej. I tak jakby bardzo powolutku zaczynałam. I potem sobie ten czas wydłużałam do półtorej minuty, dwóch, trzech, czterech, pięciu, sześciu. Oczywiście tak z miesiąca na miesiąc. Kolejna rzecz, to biegam bardzo wolno.
Szukam takiego tempa, żeby móc jednocześnie biec i gadać i obie rzeczy robić tak dosyć komfortowo i swobodnie. Trzecia rzecz to robię chodzone przerwy podczas biegania. Nie siadam, nie staję, ale właśnie idę i potem wracam do biegania. I robię tych przerw tyle, ile danego dnia potrzebuję i dalej liczę sobie całe to wyjście jako bieganie. I dopiero teraz, po paru miesiącach biegania, powoli pracuję nad tym, aby robić tych przerw coraz mniej, ale dopóki są potrzebne, to jak najbardziej robię. No i ostatnia rzecz to staram się mieć rozluźnioną szyję, dłonie, ramiona. Jak, o, jak biegam na spinie, to zauważyłam, że się bardziej męczę, dlatego właśnie też szukam takiego miłego, rozluźnionego punktu. Ue, jejku, jakie to są kurcze muchy, ej no. Ble, dobra, idziemy stąd, to jest kurczę okropnie. Fuj, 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 fuj. Ble. Ale to jest pięknie. Oh my god. A, patrzcie na to. A, so cute. Ajajajajaj. Dla mnie w ogóle to bieganie to jest ciekawa sprawa, bo moja niechęć do biegania zaczęła się w podstawówce, kiedy nauczyciel po prostu z bomby kazał nam robić test Coopera, czyli dwanaście minut biegania w kółko, no i nie można było robić przerw. Jak się robiło przerwy, no to się darł. I to są takie moje skojarzenia z tym sportem, że bieganie to jest właśnie taki, taki pełen przymusu i zajazdu wysiłek. Mam wrażenie, że właśnie dorośli w moim życiu, w mojej edukacji bardzo mało, w sensie w ogóle, nie stawiali na uczenie progresji. Nigdy nie mówili o takim obserwowaniu swoich możliwości. Tylko masz zrobić dwanaście minut, żadnych przerw, ciśniesz. Okropne podejście. To jest właśnie podejście, które zraża całe pokolenia ludzi do sportu. No i teraz jako już dorosła osoba sobie ten temat trochę odzyskuję. I właśnie okazuje się, że można biegać bardzo krótkie dystanse, nie trzeba dwunastu minut od razu. Bardzo krótkie czasy, można biegać bardzo powoli, można robić przerwy. Tyle przerw, ile się kurczę chce, to dalej jest bieganie. I tak naprawdę można sobie wszystko dostosować do siebie i właśnie tego zajazdu powinno się unikać. No bo po co nam zajazd, skoro mamy potem jeszcze pracę, obowiązki, inne rzeczy do zrobienia. Ostatnio się też zastanawiam, w jakich tematach mam ciągle jeszcze takie dziecinne przekonania, dziecinne uprzedzenia, które mnie blokują przed czymś fajnym. Tak jak właśnie przed bieganiem blokowały mnie takie dziecięce urazy. I sobie właśnie teraz obserwuję ostatnio. Co sobie jeszcze mogę odblokować?
Ale na pewno nie zamierzam odblokowywać kminku. Ech, kminek jest paskudny. Zbieram się właśnie na bieganie w nowych butach. Adidas Ultra Light czy Ultra Boost? Gdzieś tam na dole wstawię. Piękne są.
Troszeczkę dłuższą konstrukcję obok. I wydaje mi się, że chyba najlepiej to będzie chyba najlepiej ustalić z producentem teraz to zrobić, zakładam, konstrukcyjnie, żeby to trzymało, dokręcie do krokwi. I to takie rzeczy się jak najbardziej robi. Mhm. Krokwi dokręcić. Przeliczył, żeby to się trzymało i dopiero wtedy pójść z tym rozmiarem do producenta. Tylko ja muszę wymyślić, ja muszę wymyślić jakiś, jakiś pierdoli.
No, no.
No bo tak się wyjedzie o trzydzieści centymetrów, na bok to wyjedzie do poza łazienkę. No kurwa co?
<laughs> A gdzie będzie ta reszta okna?
No nie wiem, no w ścianie, kurwa, o to chodzi właśnie.
<laughs>
Dlatego... Cześć Rafał, sorry, mogę jeszcze chwilę? Słuchaj, rozmawiałem z tą panią Jagodą, e, to tak pamiętam. Ustaliliśmy, że tak.
Wow. No ta górka to jest dopiero coś. Kokosu, chodź jeszcze tutaj. Ale super, co? O, jaki jaszczur, ja cię kręcę. Patrzcie, jaki jaszczur. I can't, normalnie wielki, piękny. <laughs> Ojej, ojej, fuj, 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 fuj. <laughs> Ale ona się tarza, jak ty się tarzasz, <laughs> jeju. Oh my god. <laughs> Oh my god, szalona. <laughs> O mój ty szalony piesku. I znowu? <laughs> Jej, jaka to jest cwaniara.
<laughs> I can't z ciebie, mordo, I can't. W sumie nie wiem, co teraz zrobić, bo mam jednocześnie ochotę na kawę i na zakwas z buraka, ale te dwie rzeczy połączone razem są obrzydliwym połączeniem. Ej, ej, ej. Mam taki właśnie, wiecie, taką decyzyjną blokadę w tym momencie. Nie wiem, jak żyć, co zrobić, co pić. Ajaj. No ale, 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 tak sobie... Jezu, jakie to było w ogóle płynne przejście, co nie? Sorry, ale mam dzisiaj taki drewniasty mózg, bo jestem jakoś tak już dojechana po tym tygodniu dzisiaj. Ja wiem, że ja dzisiaj nic nie nagrywałam, więc wygląda, jakbym dzisiaj była na spacerze z psem i tyle, ale nie nagrywałam po prostu dzisiaj od rana ciągle coś. I w tym momencie mam taki wypompowany mózg, więc wybaczcie, że jestem taka smooth operator, ale no. Taką jeszcze miałam rozkminę, bo wcześniej już coś tam gadaliśmy o szkole i o tym, jak, jak szkoła miała na mnie wpływ, jeśli chodzi o sporty. A teraz sobie jeszcze myślałam, że w ogóle szkoła też na mnie miała taki fatalny wpływ pod względem tego, że na te dwanaście czy nie wiem, czy piętnaście lat zostałam, zostałam wstawiona w taki system, gdzie trzeba było odpowiadać pod klucz. Każdy musiał tak samo, na przykład na W F-ie czy, czy też na innych przedmiotach zawsze tylko nagradzana, nagradzane były wyniki, nikt nie nagradzał na przykład chęci do nauki, ciekawości, zadawania pytań, jakiejś takiej aktywności, czy też w ogóle uczestnictwa w lekcjach jakiegoś tam zaangażowanego. I przez to wszystko, jak skończyłam studia, to miałam mega problem, żeby się odnaleźć w tej rzeczywistości, gdzie nagle nie mam żadnego systemu, żadnych oczekiwań i mam pełną swobodę. To jest dla mnie fascynujące w tym systemie szkolnym, że przez tyle lat zmuszają nas do życia według klucza, a potem nagle pewnego dnia my mamy po prostu sobie radzić w życiu, wiedzieć, co robić i sami sobie umieć to wymyślić, jak przez tyle lat nikt nam nie pozwalał myśleć w nasz sposób, tylko był jeden sposób myślenia. I to też dla mnie jest jakieś takie ostatnio oburzające. I jakby w tym wszystkim cieszę się, że udało mi się mieć jakby taką odwagę, aby pójść nietradycyjną ścieżką, aby pójść kreatywną ścieżką, ale było to dla mnie okropnie, strasznie ciężkie, bo ta ilość niepewności, którą odczuwałam, była przytłaczająca. No i ten temat w ogóle mi tak wyszedł ostatnio, bo były teraz wyniki matur i tak sobie myślę o tych wszystkich biednych ludziach, którzy teraz muszą wybrać kierunek studiów i dosłownie za trzy pięć lat zostaną zostawieni sami sobie po tylu latach mielenia przez system. No jakby... A jeśli wy teraz jesteście w takim momencie, To myślę, że coś, co bym, ja bym chciała usłyszeć, jak zaczyna, jak wybierałam w ogóle studia, to to, że to nie jest najważniejsza decyzja w waszym życiu. Że ten wybór studiów nie ukształtuje całego waszego życia i możecie potem zmieniać zawód, zmieniać specjalizację, zajęcie, pomysł na życie, możecie pójść na podyplomówkę, kursy. Jeśli stwierdzicie, że to, co wybraliście w wieku dziewiętnastu lat, no kurczę, skąd to macie wiedzieć w wieku dziewiętnastu lat, co wam będzie się podobało na, na przykład w wieku czterdziestu lat potem, no nie? Więc nie traktujcie tej decyzji jako takiej turbo ważnej na całe życie, bo zawsze możecie to potem zmienić, przebranżowić się i w ogóle ludzie tak robią cały czas i żyją. No, a ja na przykład co? Skończyłam inżynierkę, no bo ym, inżynierka, no da ci wejście w, w świat, nieważne co będziesz chciała robić, to są poważne studia, whatever. No a teraz sobie, prawda, kręcę filmiki, TikToki i instagramowe rolki i jestem dużo szczęśliwsza niż w poważnej pracy. E, well. Jak zwykle dziękuję za wysłuchanie mojego TED Talka, a ja teraz wracam do decyzji. Kawa czy zakwas z buraka? Czy może both? No nie wiem jeszcze. Pada. Strasznie pada. I właśnie czekam na jakiś taki spokojniejszy moment, żeby wyjść z auta i szybko biec na boks, bo mam zaraz moje ukochane zajęcia. Ostatnio boks to jest taka faza, cały tydzień na to czekam. I nawet się zastanawiam, czy nie chciałabym chodzić troszkę częściej niż raz w tygodniu, bo w sumie, kurczę, świetne to jest.
Dobrze, radujemy się.
Aż jestem tu przekręcona, nie?
Gdzieś pozycję trochę uciekła, nie? Jeszcze raz. Jeszcze raz. No, pamiętaj, żeby za wzrokiem nie widzieć, nie? I trochę jeszcze łokieć do siebie.
Ostatnio mam taką fazę, na YouTubie sobie słucham typiarkę, która nazywa się Tinzo. Wstawię Wam na dole w opisie. Bardzo lubię jej sety i no, na wakacje idealne.
Omlet wyszedł mi absolutnie fantastyczny. Tym razem zapomniałam proszku do pieczenia, ale tak czy siak nie zmienia to faktu, że jest super. I dałam chyba dwa razy więcej słodzika niż zazwyczaj, więc to już nie jest śniadanie. To jest realnie ciasto. Pyszny. Właśnie miałam dzisiaj ochotę po tym bieganiu na taki turbo słodki smak. No. Jestem teraz bardzo szczęśliwa. Mmm. Ale po bieganiu mam taką czarną dziurę w brzuchu. Ktoś mi ostatnio na Instagramie chyba napisał, że po bieganiu w ogóle nie jest głodny. Że przez dłuższy czas po bieganiu nie może jeść. Jak ja to usłyszałam, to miałam takie what? Ja od kiedy biegam, to mam dosłownie ciągłe ssanie w brzuchu. Ciągłe.
She was gonna tell someone the truth. She was gonna go back to Chaos Games.
Mhm. Szykuję się właśnie na panieński mojej bestii i teraz mamy ciężki wybór do podjęcia. Która bluzka? Michu, może też pomożesz? Bo raczej pójdę tak, w spódnicy, no bo kurczę, jest trochę za gorąco na cokolwiek innego. No i opcja pierwsza to taka grafitowa bluzka, opcja druga to taka turkusowa bluzka z gołymi plecami.
No tak wygląda trochę normalniej.
Tak?
Tak.
Dobra, to mierzę. Michu, jesteś tutaj, proszę w takim razie.
Jak zostały czereśnie biegnę. To nie jest całkiem ładne.
Dopasuj mi to.
U, complicado. No to tak jak się czujesz.
Ta spódnica z tym ma sens? Czy dziwnie?
Takie zbliżone do materiału trochę, nie takie same, tak trochę tak to.
A pamiętasz, to jest klub, tam będzie ciemno, jakby I don't give a fuck, tylko czy to kształtem wygląda dobrze.
Ładne. No, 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 no. Kształtem tak.
W sumie jeszcze tylko chcę podprostować trochę włosy i Wam zaraz pokażę, jak wygląda całość końcowo.
Hmm, hmm, hmm. Ja ogólnie mam takie podejście, że nienawidzę panieńskich, ale tak, tak totalnie nienawidzę. Natomiast ten panieński wyróżnia się dwoma y, cechami. Po pierwsze, organizuje go moja bestie, Klaudia, no więc tutaj jakby od początku miałam takie, że fuck, trzeba będzie iść. Ale po drugie, to jest najlepsza rzecz, Klaudia zorganizowała ten panieński sama i zamiast tej całej takiej walki o to, kto co chce, co wybieramy, ile kto może zapłacić, to Klaudia wybrała sobie, co ona chce robić, co się jej podoba i jeszcze powiedziała każdemu, ile ma przelać, bo wszystko zaplanowała pod siebie i to jest po prostu świetne, bo dzięki temu wiem, że ona będzie miała zarąbisty czas, a jak ona będzie się dobrze bawić, to my się będziemy dobrze bawić i dzięki temu nie było żadnych męczących ustaleń, spiny i dram. Nigdy jeszcze nie spotkałam się z taką sytuacją, żeby panna młoda organizowała swój panieński, ale honestly jest to najlepsza opcja ever. A ja na przykład panieńskiego nie miałam właśnie dlatego, że no nie, nie interesują mnie takie imprezy, więc nie chciało mi się po prostu męczyć, <laughs> żeby nawet, żeby nawet iść <laughs> na swój własny. Dzisiejszy zapach to będzie taki turkusowy Marc Jacobs. No dobra, Uber wezwany, włosy wyprostowane, już Wam tylko jeszcze szybko pokazuję stylówkę. Więc tak, bluzka, spódnica, obcas wygodny, ale jednak obcas i do tego marynarka, no bo pewnie będzie zimno w końcu. Jesteśmy w Polsce, w lipcu mamy piętnaście trzynaście stopni w nocy, a do tego wszystkiego takie zarąbiste, odsłonięte plecy. <laughs> Tak dobrze się bawiłam, że nic nie nagrałam. Myślałam, że Wam chociaż moje dziewczyny pokażę, ale nie. Nic z tego, moi drodzy, tak więc żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym vlogu. Bye! Bye, bye, bye.